Folie są nośnikiem reklamowym, który stosowany może być na szybach, tablicach, ścianach czy samochodach. Zależnie od zastosowania możemy zaproponować Państwu dopasowane rozwiązania. Folia Gripln to folia samoprzylepna zadrukowana od strony kleju. Nakleja się ją od wewnętrznej strony szyby, witryny czy szyby samochodu, dzięki czemu naklejki nie są narażone na uszkodzenia mechaniczne. Jest to bardzo dobre rozwiązanie w miejscach, w których nie można dokonać montażu na zewnątrz. Folia One Way Vision dedykowana jest do oklejania materiałów przezroczystych, na przykład szyb. Dzięki małym dziurkom nie ogranicza widoczności od wewnątrz. Jej zastosowanie to głównie wyklejanie witryn lub szyb samochodów. Folia monomeryczna doskonale nadaje się do powierzchni płaskich, tablic reklamowych czy witryn. Stosowana może być zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz, a decyzji klienta pozostawiamy, czy ma być ona matowa, błyszcząca czy przezroczysta. Folię monomeryczną, jak każdą folię samoprzylepną, można wyciąć po obrysie w dowolnym kształcie. W ten sposób mogą stworzyć Państwo unikatowe naklejki. Jest ona również idealnym rozwiązaniem do wyklejania tablic. Naklejka podłogowa jest produktem trwałym wykonanym z wysokiej klasy folii. Specjalny laminat umożliwia chodzenie po wydruku. Naklejkę tą można przyklejać na odpowiednio oczyszczonych powierzchniach, jak płytki ceramiczne, panele podłogowe, a nawet w określonych przypadkach wykładzina dywanowa. Folia adhezyjna X-Stick jest zalecana do małych powierzchni. Nie zawiera kleju. Można ją montować zarówno od strony zadrukowanej, jak i niezadrukowanej. Montaż odbywa się poprzez zwyczajne przyłożenie materiału do powierzchni. Stanowi ona idealne rozwiązanie do często wymienianych grafik, na przykład witryn sklepowych. Demontaż naklejki jest szybki i nie pozostawia żadnych śladów. Folia adhezyjna to produkt wielokrotnego użycia. Może mieć dowolny format i kształt. Folia WallArt przeznaczona jest głównie do aplikacji na ściany. Ta półmatowa folia dzięki zastosowaniu łatwo usuwalnego kleju jest prosta w montażu i demontażu. Stosowana głównie podczas aranżacji wnętrz oraz wszędzie tam, gdzie ważny jest szybki i nie pozostawiający śladów demontaż. Folia WallArt dzięki atrakcyjnej cenie oraz możliwości wydruku dowolnego pliku stanowi ciekawą alternatywę dla klasycznych fototapet.
Folia magnetyczna to materiał bezklejowy. Przylega do metalowych powierzchni, również lakierowanych. Jest to łatwa w demontażu reklama, na przykład na samochody. W procesie produkcji używamy folii samoprzylepnej, wyklejanej na specjalnym magnetycznym podłożu. Jeśli planują Państwo oklejenie samochodu, to idealnym wyborem będzie folia wylewana. Jest ona odporna na warunki atmosferyczne, szczególnie po zalaminowaniu powierzchni. Folią tą okleić można nawet najdrobniejsze fragmenty samochodów, jak klamki czy lusterka. Alternatywą dla folii wylewanej jest folia polimerowa. Służy ona do wyklejania głównie powierzchni płaskich. Folia polimerowa ma jednak krótszą żywotność niż folia wylewana.